Ha!
Huh.
Super pytanie, moje ulubione. <laughs> Zwłaszcza, że nie znam takiego nazwiska. Super, po prostu. Andrycz mi się z Andrutem kojarzy. Tyle mogę <laughs> powiedzieć.
Czy masz już jakiś typ?
Nie mogę.
Dlaczego nie możesz? Dlaczego? Powiedz mi, bo ja...
Ja się popłakałam. A co sobie ludzie o mnie pomyślą, jak zaznaczę D?
D?
No.
Że masz duże potrzeby. Ty
Nie mogę.
na serio chcesz zaznaczyć odpowiedź D? Olur, moja droga, ty bardzo, bardzo droga, Zostało nam ostatnie pytanie. I cały czas masz dostępne 3 koło ratunkowe. Mogę czytać?
No.
Czytamy pytanie ósme, przepraszam.
O, motherfucker.
Legendarny król Irlandii to Art, Stanis, usta cię nie bolą
<laughs> Przestań!
od śmiechu, bo mnie tak.
Legendarny król Irlandii.
Odpowiedź D. Odpowiedź D. Chuja. Ten nasz śmiech do tej muzyki nie pasuje, naprawdę.